Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoki Sejmie. Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego zapoznał się z projektem ustawy o zmianie ustawy Kodeks pracy, druk numer dwadzieścia jeden osiemdziesiąt i oczywiście uznaje, że jest to nowelizacja konieczna. Ale chcę od razu powiedzieć, że to jest zbyt płytka. Prawidłowe stwierdzenie powinno brzmieć następująco, a mianowicie, że przed dopuszczeniem do pracy pracodawca jest zobowiązany zawrzeć umowę o pracę i wtedy sprawa jest rozwiązana. Znam doskonale argumenty pracodawców. A więc pierwsza rzecz. Zastanówmy się, jaka jest różnica pomiędzy obowiązkiem zawarcia umowy o pracę a potwierdzeniem na piśmie. No, jeżeli ktoś prawidłowo prowadzi działalność, dba o to, żeby mieć porządek, to przygotowywuje te warunki. Jaka jest wobec tego nakład i uzasadnienie, żeby zamiast umowy przedkładać mu potwierdzenie na piśmie tego wszystkiego, co jest w umowie? No, to już samo stwarza zagrożenie. Ten sam fakt stwarza zagrożenie. To jest pierwsza rzecz, ale w stosunku do obecnych uregulowań jest to postęp. Pan poseł Śniadek bardzo szeroko uzasadniał tutaj to zjawisko, które występuje w stosunkach pracy. I ja chcę powiedzieć, to jest jeden z elementów. Proszę Państwa, problem zaczął się wtedy, kiedy zaczęły się nieprawidłowe interpretacje umowy zlecenia. Przecież kodeksowe określenie i połączenie z kodeksem cywilnym dawało jasną wykładnię, że jeżeli umowa o pracę zawiera w sobie elementy umowy o pracę, należy go kwalifikować jako umowę o pracę. I zaczęła się pierwsza ucieczka, a mianowicie nazywanie umów o pracę umowami zlecenia. Wiemy, do, o co chodziło. Potem zaczęło się, że jeżeli jest dopuszczalna druga umowa zlecenia, a dopiero trzecia, jeżeli była, to traktowało się, że jest to obejście o pracę, o ust, umowy o pracę i dopiero ta interpretacja. A więc jeżeli chcemy uporządkować wszystkie sprawy dotyczące zatrudnienia, to jest ewidentna potrzeba podejścia również do umów zlecenia i wrócenie do przede wszystkim ustawowej definicji istoty. I trzecia sprawa, umowy o dzieło. No, proszę Państwa, to, co się dzieje z umowami o dzieło, to nie ma nic wspólnego z określeniem kodeksowym umowy o dzieło. Tam jest dopiero nadużywanie i teraz zaczęło się od tego, że umowy o dzieło zaczął ZUS badać i słusznie. I zaczęły badać urzędy skarbowe i jeszcze Bóg wie kto. No, jest jedna rzecz.
Że jeżeli będziemy się bawić nadal tak przy takich nieprawidłowościach, że wyznacza się grzywnę od tysiąca pięciuset do trzydziestu tysięcy, a nie będzie skutecznych metod mieć Państwowa Inspekcja Pracy, a kiedy może mieć? Wtedy, kiedy precyzyjnie przepisy będą określać, co jest co i jeżeli nie będzie się tego skutecznie egzekwować. No to proszę bardzo, już mamy przykład, że pracodawcy uważają, że to jest nie w porządku i niepotrzebne. No nie. Jeżeli pracodawca chce prawidłowo wykonywać swoje obowiązki uczciwie, to w jego interesie powinno być, żeby było takie uregulowanie. Także klub parlamentarny popiera, ale jestem zdania, że prace nad kodeksem pracy powinny być przyspieszone i te wszystkie zagadnienia powinny być absolutnie jednolicie uwzględnione. I chcę powiedzieć, że jeszcze dwadzieścia lat temu, bo tych zmian w kodeksie pracy, jakbyśmy policzyli, panie ministrze, to już ponad sześćdziesiąt było w tym okresie. No to, to były interpretacje na początku prawidłowe, tylko potem zaczęło się to wszystko rozwadniać, prawda? E, sądy również stosowały najróżniejszą interpretację, bo trzeba było, prawda, tutaj uwzględniać różne uwarunkowania. Dziś interes społeczny, interes państwa, interes ubezpieczonych wymaga, żeby i wreszcie samych zatrudnionych wymaga, żeby te sprawy wszystkie uregulować. No i dzięki, żeście podjęli tę inicjatywę. Ograniczoną, bo ograniczoną, ale jednak można nad nią jeszcze popracować w komisjach. Dziękuję.